Biała plansza, na niej wyświetlają się kolorowe logotypy Unii Europejskiej oraz krajowych rolniczych sieci tematycznych. Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Na tle pola wyświetla się animowany logotyp Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Biały napis Sieć gospodarstw demonstracyjnych. Biały napis Innowacje w rolnictwie. Biały napis Upowszechnianie fachowej wiedzy. W tle kobieta rozmawia z rolnikiem. Biały napis Nowoczesne rozwiązania. W tle maszyna do przetwarzania żywności. Biały napis Dobre praktyki w rolnictwie. Ponownie pojawia się logotyp Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Ujęcia z lotu ptaka na pola i las. Na polanie pośród lasu znajdują się zabudowania gospodarskie. Dzisiaj z naszą kamerą odwiedzimy gospodarstwo demonstracyjne państwa Kupajów, położone w powiecie ostrowskim, specjalizujące się w produkcji ekologicznej. Dom z czerwonej cegły, różowe kwiaty ozdabiają podwórko. W drewnianej altanie siedzi małżeństwo. To Aleksandra i Tomasz Kupaj.
Od dwutysięcznego roku jesteśmy gospodarstwem ekologicznym, yy, pionierskim tutaj na tym terenie w gminie Sieroszewice i chyba tutaj w okolicach. Początki były bardzo trudne, bo yy, nikt w pobliżu nie był tym gospodarstwem, także dla nas były i yy, tak, nie mieliśmy doświadczenia.
Nie mieliśmy doświadczenia.
I, i sąsiedzi, no wszyscy patrzyli troszeczkę no, dziwnie, <laughs> czy nam się uda, ale możemy powiedzieć po tylu latach, że się udało. Ziemia oddała to, co jej daliśmy, są plony, wiadomo, że musi być, nie może być suszy. Prowadzimy rodzinne gospodarstwo wspólnie z synami i z najmłodszą córeczką. Mamy pięcioro dzieci. Staramy się żyć w zgodzie z naturą. Są zwierzęta, hodujemy rośliny ekologicznie, mamy warzywa, które sprzedajemy jesienią z domu i, i na bazarach. I oprócz tego od niedawna mamy ubojnię ekologiczną, w której ubijamy własne kurczaki ekologiczne.
I króliki.
Ujęcia z lotu ptaka gospodarstwa.
W gospodarstwie hodujemy zachowawcze rasy zwierząt. Świnię złotnicką, pstrą, królika popielniańskiego białego i owce wiel- rasy wielkopolskiej. Gospodarstwo jest nastawione na produkcję roślinną i zwierzęcą.
Ujęcia hodowlanych zwierząt, królików, kur i świń.
Cała produkcja roślinna przeznaczana jest na paszę dla zwierząt. Gospodarstwo nasze jest nieduże. Jest to czternaście i pół hektara użytków rolnych. Uprawiane rośliny to z, głównie zboża z przeznaczeniem na paszę dla, dla zwierząt. Przede wszystkim to jest żyto z wsiewką wyki, łubin wąskolistny, żółty, mieszanki zbożowe, jare z wsiewkami roślin motylkowych. Ziemniaki mamy też i kukurydzę. Zwierzęta utrzymywane są u nas w sposób ekologiczny. Żywione są naszymi paszami z dodatkiem premiksów dozwolonych w rolnictwie ekologicznym. To jest firma Dolfos.
Ujęcia z lotu ptaka gospodarstwa. Zbliżenia na białe króliki na wolnym wybiegu.
Króliki, które są na wybiegu, w trawie, wypuszczane i mogą sobie pochodzić. Są kury, które są, mają duże wybiegi, chodzą do lasu, a las jest ogrodzony. Owce wypuszczamy, są wypuszczane na pastwisko. Mamy pastwiska i łąki i one tam po prostu są wtedy, kiedy, kiedy mogą, kiedy trawa jest zielona.
Pasące się na łące szare owce spokojnie skubią trawę.
W roku dwa tysiące ósmym skorzystaliśmy z dofinansowania z modernizacji gospodarstw rolnych. Zakupiliśmy ciągnik z ładowaczem czołowym, prasę, rozrzutnik, owijarkę. Również należymy do sieci gospodarstw demonstracyjnych i współpracujemy z Wielkopolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Poznaniu.
Drewniana altana na skraju lasu.
Od niedawna należymy do sieci zagród edukacyjnych. Przez pandemię nie działaliśmy, teraz mamy zamiar rozszerzyć swoją działalność. Będziemy zapraszać dzieci i szkoły z terenu tutaj, żeby po prostu poznawały nasze gospodarstwo i, i zwierzęta. Zamierzamy zrobić taki leśny plac zabaw. Wiadomo, że dzieci teraz mają komputery, mają gry i chcielibyśmy wykorzystać właśnie to, że to jest w lesie, że jest przestrzeń, że są kije i zachęcić dzieci, żeby właśnie nie tylko ze zwierzętami, ale żeby też w zgodzie, żeby poznały, że w naturze też można się bawić dobrze i miło spędzić czas.
Znak ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych. Ujęcia z lotu ptaka gospodarstwa. Biała plansza, na niej wyświetlają się kolorowe logotypy Unii Europejskiej oraz krajowych rolniczych sieci tematycznych. Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie.
Biała plansza. Na niej wyświetlany jest logotyp Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego wraz z danymi kontaktowymi i adresem strony internetowej.